Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Shakes and Fidget. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was dobrą wiadomość, dla mnie w sumie też, bo na oficjalnej stronie Shakesa mamy grzyby do odebrania. Jest to ponad chyba 400 grzybów, o ile się nie mylę. Zaraz sobie zobaczę. Ja już tutaj wydałem trochę na tym koncie, no zostało mi 200, przepraszam was za to, ale plus jest taki, że mamy wreszcie tego smokogryfa, od razu go zakupiłem na dłuższy okres czasu, bo tam na 41 dni. Trochę tych płotek tam zaskipowałem. No i trochę lochów porobiliśmy. Więc na pewno co my potrzebujemy, to możemy tutaj zrobić slota na klejnot. Nie możemy. Tutaj sprzedamy sobie tą płotkę. Sprawdzimy, czy ten przedmiot się nie przyda też komuś innemu. Póki co się na to nie zapowiada. Dobra, Kunegundzie się przyda i to nawet bardziej, ale dalej, dalej nie ma to slota na klejnot. Więc dobra, na razie sobie ten przedmiot zostawimy po prostu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będzie po prostu ten slocik. Jak będzie nas stać na tego slota przede wszystkim. I słuchajcie, no póki co myślę, że... Dobra, to daje 30 w sumie. To tam będę dawało tyle samo chyba. Póki co myślę, że bardzo ładnie sobie też właśnie po północy gdzieś tam trochę te lochy poskipowałem. I póki co myślę, że nie będziemy kupować tego pakietu. Znaczy pakietu za 40 zł, co wam obiecałem, bo mamy grzyby, więc nie ma sensu, ale kupujemy pakiet za stówę. Niestety dla mnie w sumie, ale dla mojej postaci i dla was jest to na plus, dlatego że jest pakiet teraz w Shakesie, są te pakiety urodzinowe. Pierwszy pakiet za 4 dychy jest za darmo, więc nie musicie płacić tych 4 dych. Drugi pakiet jest za stówę, trzeci pakiet jest za dwie stówy. Ja nie mam tyle kasy obecnie, żeby kupić ten pakiet też za dwie stówy, żeby wydać trzy stówy na Shakesa. Więc no bardzo nad tym ubolewam. No ale niestety tak już jest. Natomiast po prostu ten pakiecik za stówkę jak najbardziej mogę sobie kupić. Jedno, co wam chcę pokazać. Tutaj wejdziemy sobie w Te pakieciki było, o, tutaj. Pierwszy pakiet jest za 4 dychy, to jest zawartość i ten pakiet macie za darmo, jest 415 grzybów. No jak widzicie, już trochę wydałem. Drugi pakiet to, i możecie na każdej postaci odblokować sobie. Drugi pakiet to pakiet Hard Pack, czyli no po prostu czapkowy pakiet. On jest za 100 zł w przeliczeniu na polskie. Znajduje się tutaj dużo też kryształów i w ogóle, więc będziemy sobie mogli parę rzeczy porobić. Ostatni pakiet z urodzinowym ciastem, czyli tortem, znajduje się tutaj taka zawartość i kosztuje on, uwaga, 200 zł. Normalnie bym sobie kupił wszystkie te trzy pakiety, no ale tak jak już wspomniałem, nie mam na razie na to pieniędzy, więc tylko kupię pakiet za 100 zł. Niestety, no ale tak już jest, nie? Więc sobie kupimy ten pakiecik za 100 zł i tak to będzie więcej niż za 40. Szkoda, że nie dali tych pakietów w sumie tak gdzieś za tydzień albo za dwa, bo wtedy już bym miał kasę na wszystkie. No ale mówi się trudno. Póki co dobra, póki co możemy zobaczyć sobie, że mamy tutaj dzisiaj do złapania jakiegoś pupilka i zapowiada się na to, że nie. Więc dobra, więc mamy pupilki nakarmione chyba. Mamy wszystkie pupilki tutaj elegancko, ładnie nakarmione. Można polecieć sobie ziemią na przykład, zaatakować przeciwnika w ziemi. Udało się nam go pokonać. Dobra, i poszło. Dostaliśmy zawsze truskaweczkę na ogień. Dobra, tu sobie myślę, że możemy kliknąć, ale to za chwilę, bo obecnie, przepraszam, wszedłem w OBS-a, obecnie się nam przyda SF Tools. SF Tools dzisiaj nam będzie bardzo, ale to bardzo pomocny, bo wejdziemy sobie najpierw w symulator pupili, potem załadujemy naszą postać tutaj, klikniemy Endpoint i się zalogujemy, a gdy już to zrobimy, to będziemy mogli sobie sprawdzić, na jakiego pupila mamy największy procent szans, bo także SF Tools oprócz lochów pokazuje Wam największy procent szans z pupilami, więc myślę, że jak najbardziej spoko opcja. Myślę, że jak najbardziej jest to spoko opcja.
Tutaj sobie wchodzimy, dobra. Mamy już hasełko i jestem zalogowany. Łączenie z serwerem, klikniemy to, odświeżymy, klikniemy wszystkie, czyli to było to, te takie drzwiczki. I największy procent mamy dla ptasia, wbrew pozorom. Największy procent mamy dla ptasia, czyli w sumie podobnie jak myślałem, podobnie jak klikałem. Zrobimy tym ptasiem tego naszego przeciwnika. Udało się. Udało się, więc jak najbardziej spoko. Można go stale znaleźć w pustyni naszej. No czyli dzisiaj będziemy sobie tego pupilka też sobie tutaj elegancko ładować. Elegancko go będziemy chcieli zdobyć. A na razie lecimy z misjami. Myślę, że bonus za wierzchowca 200% jest obecnie też taki evencik. Chłopaki się już ze mnie śmieli, że zrobili to z myślą o mnie z tym moim wilkiem. No ale co, no trochę śmiechu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Pierwszą misję wybierzmy sobie, kurde, mogę plakat. Pierwszą misję wybierzmy sobie z większą ilością karczmy, dlatego że po prostu myślę, że i tak sobie znajdziemy tego pupila, nie? Dzisiaj. Dobra, mamy grzybka, więc jest jak najbardziej na plus. Wypijmy jeszcze 5 piw i najwyżej ostatnie 5 piw zużyjemy na te tańsze misje, żeby znaleźć tego pupilka. Dobra, mamy już 3 beczki, dobra, 4 beczki, 5 beczek. Dobra, cyk. No nie wyszło, dobra, ale mamy zawsze 20 punktów. Słabo niby, ale i tak jest ok. Dobra, to możemy rozmontować, bo daje nam dużo tych kryształków. Tutaj sobie zbierzmy od razu. Pójdziemy tutaj znowu i rozmontujemy coś, co nam też daje dużo. To jest na pewno sprzedaż. To będzie, nie wiem, zaraz się okaże. To nam daje dużo. To jest na pewno na rozmontowanie. No i to nam daje w miarę dużo, więc też na rozmontowanie, to też. I myślę, że jeszcze możemy sobie wręczyć do rozmontowania.
Dobra, rozmontujemy sobie potem resztę przedmiotów, myślę. Rozmontujemy sobie potem, a na razie lecimy dalej z misjami. Wybierzmy teraz te mniejsze misje, żeby po prostu zebrać tego pupilka, tak? Bo mamy naszą gildię jak najbardziej w pierwszej setce. Możemy to sobie tutaj zobaczyć. Nasza gildia jest w top 2, więc z tym nie będzie raczej żadnego problemu. A tutaj wymagamy na pustyni przesłonecznej, wymaga gildii w pierwszej setce sali chwały lub 2,5 tysiąca czci w chwili ukończenia zadania. No my mamy gildię w pierwszej setce. Nasza cześć wygląda też następująco i zarówno w graczach, jak i w pupilach, jak mimo pupile chodziło, więc mamy oba wymogi spełnione i myślę, że nie będzie z tym problemu żadnego. A na razie co? Lecimy dalej z misją. Dobra, tutaj mamy już kolejne punkty doświadczenia. O, i mamy naszego ukochanego, upragnionego, jakżeby pięknego pupilka. Więc lecimy sobie z pupilkami. I już chyba w miarę ogarniam jakby co dają te plakaty. Te plakaty pokazują nam rzecz, która normalnie jest na przykład na minus, a teraz nam daje punkty, coś w tym stylu. Mogę się mylić, ale chyba to tak działa. Więc dobra, tutaj jeszcze wybierzemy sobie ostatnią misję z większą ilością awanturniczości, która zużywa. Tu sobie wybierzmy jedzonka. Właśnie się pytaliście, skąd ja mam tyle jedzonek. No to właśnie między innymi też z takich misji. Tutaj sobie możemy wybrać tak. No niestety się nie udało, słaba misja, ale i tak jest jeden grzybek, więc jest jak najbardziej plus. Tu też mogliśmy przedtem użyć tego jednego piwa, o czym zapomniałem, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale i tak jest spoko. I słuchajcie, też jedno co chcę, żebyście mi wybaczyli, to że tyle grzybów w ogóle wydałem poza odcinkiem i trochę tam ich poszło, ale i tak jest ok. Ale słuchajcie, jeszcze dzisiaj co będziemy robić, to będziemy sobie na pewno robić trochę lożków, więc tu ustawimy wartę od razu i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Wygląda to następująco. I odblokowaliśmy tego pupila. Odblokowaliśmy tego pupila. Możemy lecieć dalej. Jak to teraz będzie wyglądać z naszymi pupilkami? Muszę się na nowo zalogować niestety, ale to jest jedyny minus, jaki dzisiaj będzie niestety występować.
Dobra, muszę to właśnie ogarnąć jakoś, jak się to robi, żeby nie musieć wpisywać zawsze hasła. Na razie symulujemy lochy i mamy dalej ptasia, przecież my to zrobiliśmy. Może muszę w to kliknąć jeszcze raz. Wykijadło. Wykijadło mamy na najwyższym poziomie prawdopodobieństwa, że nam wyjdzie. Więc polecimy sobie z wykijadłem. Natomiast powiedzcie mi, moi drodzy, jak to wygląda z symulatorem lochów. Jak to wygląda z symulatorem lochów, który także sobie już robimy. Dobra, już tutaj kończę wpisywać hasełko. Mamy zrobione łączenie z serwerem EU12. Wszystkie, a jeszcze muszę kliknąć to chyba. Wszystkie. Wieża. Wieża ma największy procent i to wbrew pozorom bardzo duży. Więc sobie zrobimy trochę wieży, ale najpierw polecimy sobie do kupców. Zobaczymy, co oni tutaj ciekawego mają. Tu, żeby mieć właśnie więcej tej zręczności, to sobie parę razy myślę, że klikniemy. O, właśnie, dziękuję Ci, gro. To kupimy, bo to jest płotka, więc jest tanie. Dobra, to też kupimy, bo to nam się już powoli wykończyło, chociaż nie aż tak wcale szybko, bo mamy też nagrody z Twitcha i dużo nam to tego daje. Dobra, tutaj sprzedamy, to sprzedamy, kupimy. Na razie idzie nam w miarę ok z tymi płotkami. Znaczy no, nie idzie nam w zasadzie ok, ale i tak jest spoko. Dobra, jesteśmy też klepsydrę, więc spoko. Mamy te płotki. No na razie jest ok. Dobra, mamy dużo klepsydr, więc bardzo fajnie. To możemy też kupić, to też sprzedamy, sprzedamy, sprzedamy. Dobra, już trochę grzybów wydaliśmy, tym bardziej, oj, źle bym kliknął. Całe szczęście, że gra na to nie pozwoliła. Tym bardziej patrząc na ten właśnie eliksir żywotności. Dobra, na razie już jest chyba, jak chodzi o płotki, to myślę, że jak najbardziej w porządku. Jeszcze sobie tylko, o właśnie, chciałem do 20 dojechać, więc dojedziemy jeszcze raz.
I myślę, że będzie jak najbardziej to już w porządku. Dobra, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy. To włożymy, to włożymy, to sprzedamy, to włożymy, to sprzedamy, to sprzedamy, to włożymy, to kupimy, to sprzedamy. Dobra, jest ładnie. Ostatnie 15 grzybów, bo te potki akurat się naprawdę przydają. I mamy już gotowe. Dobra, jeszcze to, to, to. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. No, trochę grzybów na to poszło, ale nie jest źle. Mamy już dużo potek, więc tam na więcej czasu starczy. Dobra, lecimy z ulepami. Lecimy trochę z ulepszeniami, żeby mieć jeszcze więcej procent na te lochy wszystkie. Dobra, tutaj tak prowizorycznie dojedziemy sobie do właśnie 5900, żeby zawsze mieć, jakbyśmy jakąś podmiankę walnęli. Dobra, tutaj jest trochę golda, więc też jak najbardziej na plus. U dyrektora kręciłem, więc to tam bez problemu. I co, lecimy z wieżą. O, siadł za pierwszym, no to bardzo fajnie. Jeżeli siadł za pierwszym, to jak najbardziej na plus. Zobaczmy, jak to wygląda u maga. U maga to wygląda tak, że to będzie bardzo ładna broń, ale pod warunkiem chyba, że ja będę mieć, no właśnie, że ja będę mieć na nią tutaj gdzieś slota na klejnot. Slota na klejnot. Więc ja tu muszę wydzierać slota na klejnot, co się udało, więc jest fajnie. A tu sobie odzyskamy. <laughs> Nie stać mnie na odzyskanie klejnotu. Czajcie. Dobra. Tutaj co daje najwięcej? Dobra. Dajmy to. Rozmontuj. Czy teraz nas będzie stać na odzyskanie tego klejnotu? Dalej nas nie stać. Dobra, wydamy 10 grzybów na to. Trudno się mówi. Nasz mag jest tego warty. Dobra. Poszło w maga. I teraz robimy sobie arenkę. Tutaj, chwila. Tutaj polecimy sobie znowu na... Bo nie wiem, kurde, do kogo on to napisał, że do mnie, czy do tamtego i tak cholera wie, czy dziękować, czy nie. Dobra, tutaj sobie wpiszemy jeszcze raz nasze hasło i sobie zobaczymy te tutaj piękne, jak żeby inaczej, lożki, które nam zostały do zrobienia. Dobra, mamy już zrobione, EU12 oczywiście. Wszystkie. Dalej wieża pokazuje 7 zakładników. Ok, jak to wygląda z tymi 7 zakładnikami?
Możemy robić tą wieżę. No dobra, no to robimy tą wieżę. Dojechaliśmy, znaczy dolecieliśmy, więc jest ok. Tutaj jakieś tam rękawiczki. O, dla naszego bara to będzie bardzo przydatne. Dla naszego bara to nawet chyba bez kryształu nam daje na plus. Mamy 249, 236, dobra, czyli pierwszy na plus. Obrażenia 601 i 500, oj, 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 obrażenia zabiera niestety, ale myślę, że i tak będzie ok. Tutaj da się zrobić slota, nie da się zrobić slota. Plus bara się nie opłaca aż tak inwestować. I teraz co my bardziej potrzebujemy? Obrażenia czy wytrzymałość? Znaczy obrażenia. I tych obrażeń daje więcej. A pancerz i tak chyba byśmy mieli na maksa, nie? Nie, nie mieli, ale... Nie, dobra, to jest lepsze. Czyli to będzie dobre, ale to na potem, jak zrobimy slota, więc to też zostawimy sobie na potem. Dobra. Na później jak najbardziej będzie ok. Dobra, siedmioro zakładników mamy. Znowu się muszę zalogować, żeby zobaczyć, jak to tutaj będzie ładnie wyglądać. Jeżeli popełniłem błąd, to przepraszam. Chyba napisałem dobrze, tak. Napisałem wszystko dobrze. Przybliżyłem w ogóle mikrofon sobie do buzi teraz, bo stwierdziłem, że był daleko, więc mam nadzieję, że było mi dotychczas dobrze słychać, a że teraz będzie jeszcze lepiej. Dobra, lecimy ze siedmioroma krasnalami. Musimy ich przeklikać i jest ok. Dobra, co my tutaj dostaliśmy? Co my tutaj dostaliśmy? Siła wytrzyma, no to nie dla nas, to dla niego i to już jest dobrze, że nie zrobiliśmy tego slota na klejnot, bo to już się przyda mu jak najbardziej, a to nie potrzebuje tego slocisza, nie? Bo nie to, że mu daje bez chyba, to jest jeszcze... Dobra, 200, 363 jest 200, znaczy 20 milionów 300, więc jest ok. Obrażenia. Obrażenia są na minus, no ale jak wsadzimy tutaj klejnocik, to nie będzie na minus. Dobra, stwierdzę, że w sumie warto odzyskać ten klejnot. Stwierdzam. Szkoda, że tamten wtedy dałem wtedy do kibelka błąd mój, przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. No ale jest już ok, dobra, lecimy dalej. Znowu point. Po raz trzeci już chyba niestety. No ale muszę to właśnie ogarnąć jakoś, zobaczyć, jak się to zapisuje, żeby nie musieć tego wpisywać. Dobra, łączenie EU12, ok.
Mamy wszystko zrobione. Wieża, znowu wieża. Chyba dzisiaj będzie dużo tej wieży, coś tak czuję. Coś tak czuję, że dzisiaj tej wieży będzie naprawdę sporo. Jeszcze sobie polecimy trochę w ulepszenia naszej postaci. I lecimy na tą wieżę. Dobra. Polecimy tak do 50. Myślę, żeby nam jeszcze starczyło na te parę dni. Znaczy do niedzieli, bo w niedzielę tak doładuję za tą stówkę i polecimy. No dobra, to zrobimy tak, że to jest po prostu ostatni przeciwnik. Ok. Ostatni przeciwnik poszedł jak najbardziej. Jest ok, siła, pancerz, inteligencja to nie dla mnie, to nie dla niego, to nie dla niego, to nie dla niej, czyli przedmiot, który nam da po prostu, ten przedmiot po prostu, który nam da dużo, znaczy no dało nam do klaseru, na pewno, raczej, i da nam dużo do rozmontowania, więc zostawimy to sobie na jutro. I jak chodzi o tą postać, to myślę, że na dzisiaj to będzie na tyle. Więc dobra, tutaj już sobie grałem poza odcinkiem i myślę, że dobra, że na razie to by było na tyle. Jak chodzi o tą postać, 35 grzybów nam zostało, więc nam jeszcze na trochę starczy. Trochę tutaj tych grzybów poszło, ale i tak jest spoko. Dobra, jutro sobie w sumie klikniemy te tutaj pupilki. Albo klikniemy po prostu sobie te pupilki co godzinę. Co godzinę sobie będziemy klikać i jakoś to tam pójdzie, nie? Dobra. Co godzinę sobie będziemy klikać. Myślę, że to by był spoko pomysł. Dobra, tutaj już mamy 205 run, więc dzisiaj te runy nam idą fajnie. Znajdźmy tylko bohatera, wejdę na nasz serwer bandyckiej jazdy, bo oni tutaj mają wszystko ładnie napisane. Mówię, najlepsza gildia ogólnie jaka jest na serwerze i nie wiem, czy w całej grze będzie jakaś lepsza. Spróbujmy tego Zercia znowu. Ostatnio sobie z nim nie daliśmy rady, ale teraz mamy trochę już ulepszoną naszą postać, więc myślę, że sobie powinniśmy poradzić. Udało się, tak jak myślałem, czyli robimy tego Zercia, robimy go na spokojnie. Oj, dwa razy nie poszło chyba. Chyba się odrodził. Mało brakowało, ale nie poszło, więc przepraszam was za to, nie wiedziałem, że to tak będzie. No, ale dobra, jest ok. Będziemy sobie mogli potem w władcę najwyżej zainwestować albo w te gobliny, chociaż one za dużo nie dają. Robi nam się władca w ogóle na poziom 10, więc spoko. Mamy trenera na poziom 11, no jakoś tam wygląda. I dobra, i myślę, że jak chodzi o tą postać, tak jak już wcześniej wspomniałem, będzie to na tyle. Dobra, jak chodzi o dzisiaj, to jest to na tyle. Jeszcze tutaj sobie wiadomo, będę się logować co 10 minut na arenę, co godzinę na lochy w miarę możliwości tam z tą areną.
Gdzieś tam te kryształy będę robić, nie klejnoty. A tak to spoko. Więc dobra, polecimy sobie jeszcze tylko tutaj z twierdzą. Parę twierdz sobie myślę, że możemy zaatakować. Wiem, wiem. Jak kupuję, to ten kodzik. Dobra. Reklamują się to z tymi kodami. Dobra, lecimy sobie z twierdzą. Lecimy sobie z twierdzą i dobra, mamy już pięknie tutaj parę twierdz pokonane. Mam nadzieję, że w ogóle wam się wczorajszy odcinek tam gdzieś albo Shakesa, albo z World War Z podobał. I dzisiaj będziemy też dla was nagrywać odcinek wieczorny z Shakesa. No kurde, nie pomyślałem, że zostało nam tylko 35 grzybów. No ale mniejsza o to. Będziemy wieczorny. Wspomniałem o tym wieczornym odcinku, który chciałem nagrać. No ale dobra, mniejsza o to. Będziemy wieczorny odcinek dla was nagrywać jeszcze z Shakesa, bo dzisiaj dwa odcinki wlatują na kanał. Bo jest Helvator i myślę, że będzie to jak najbardziej na plus. Jeszcze tylko myślę, czy nie zrobić tak, że tą drugą postać ja sobie teraz zagram, jak zrobię tą twierdzę, co teraz właśnie robimy. Ale z racji, że z tego pakietu też tam nam dropnęło trochę grzybków, to czy i klepsydr, to czy nie nagram od razu tego jako drugi odcinek i nie podepnę tego do Helvatora. Myślę, czy tak nie zrobić i czy takie rozwiązanie by nie było jak najbardziej na plus. Bo lepiej jest mieć dwa długie odcinki niż jeden bardzo długi, nie? Czy tam dwa takie no troszeczkę krótsze niż jeden długi. Już tam coś tam o tym YouTubeku wiem i wiem, że na przykład no takie coś się przyjemniej ogląda dla was, patrząc po wyświetleniach, statystykach i tak dalej. Więc myślę, że chyba tak zrobimy. Więc dobra, ja już lecę na drugie konto. Na dzisiaj, jak chodzi o to, to by było na tyle. Jeszcze tylko wejdziemy sobie na Helvatora. O nie, to nie możemy do 20. Możemy do 16, tak 30. Bo wtedy startuje Helvator około.
Więc co, no myślę, że to by było na tyle póki co. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się jeszcze wieczorem zobaczymy. Więc no, zachęcam was do lajkowania, subskrybowania. Siema. Znaczy, zachęcam was do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Siemanero. Cześć. Mam nadzieję, że wam się podobało.